Gościem Polski Rolnej jest dzisiaj prezes zarządu firmy A-Lima-Bis w Środzie Wielkopolskiej, która na rzecz polskiego rolnictwa, polskiego mleczarstwa działa już ponad 35 lat.
Jesteśmy sporym producentem, bardzo istotnym dostawcą, na pewno w czołówce krajowych producentów. Mamy duży eksport. W roku ubiegłym ponad 50% maszyn wyjechało poza polskie granice i do bardzo wymagających rynków Unii Europejskiej.
To znaczy,
No to jest tradycyjnie Anglia, do której wysyłamy już.
już nie jest w Unii, już nie jest w Unii, ale
No nie jest w Unii, tak, no ale powiedzmy sobie, że ten poziom <laughs> unijny, tak.
tak, tak.
Była w Unii, myśmy też już tam byli, także to już jest około 15 lat sprzedajemy do Anglii. Tam jest już w setkach licząc nasze maszyny pracujące.
Przede wszystkim wozy paszowe, tak?
Przede wszystkim wozy. W tej chwili poszła pierwsza dostawa rozrzutników obornika, bardzo nowoczesnych naszych, które będą już przez naszą sieć zorganizowaną w Anglii sprzedawana. To jest Szwecja, to jest Dania. No,
A największy wóz paszowy do jakiego kraju poszedł?
do Anglii i do Szwecji.
Jaka pojemność?
No 45-50 kubików. To jest, przez pół można podzielić, tyle masy TMR-u jest przygotowane w jednym rzucie, tak? Jeżeli podzielimy przez 50 kg dziennego spożycia przez krowę, to można sobie policzyć, że to jest bardzo duża ferma, która jest obsługiwana. Tak? A jeżeli jeszcze dwukrotnie zadawanie paszy, no to to są już ponad około 2000 krów jednym rzutem jest karmionych, jednym wozem.
A czy utrzymały się jeszcze w produkcji te najmniejsze wozy paszowe?
Sporadycznie. W tej chwili też się otwierają takie rynki właśnie mniej zaawansowane. Mówię tutaj z różnych powodów i klimatycznych. Mówię o Bałkanach, o południowej tutaj części naszych sąsiadów.
Że te mniejsze wozy paszowe, które do polskich rolników trafiały,
I tam są mniejsze farmy z natury rzeczy i historycznie, i z uwagi na obszary ziemskie i tak dalej. I takie 8-10 kubiczne są tam produkowane i produkujemy.
a te właśnie 8-10 mają już jeszcze zbyt w Polsce, czy raczej 12?
To jest wyjątkowe.
12.
Wyjątkowe, tak, 12, powyżej 12, 12, 16 to są dzisiaj takie polskie wozy.
To jest...
Natomiast angielskie to jest powyżej 20, 18 to już jest takie minimum prawie, że 16 się zdarza, a tak to 20, 24, 28, 30 to idą i tak samo na Szwecji. Na Szwecji idą też stacje przygotowania pasz, czyli stacjonarne, już napędzane prądem elektrycznym, czyli na silnikach elektrycznych, które mieszają dla farmy i tam już jest biznes polegający na tym, że są producenci paszy, którzy nie mają krów i sprzedają, zasilają czy zadawają paszę do określonych ferm, którymi mają umowy. Także ferma nie zajmuje się już żywieniem. Ferma otrzymuje z góry wiadomo jaką karmę i to jest obowiązkiem tego przedsiębiorstwa, które przygotowuje.
To zdaje się, że takie rozwiązania zapoczątkowano w Izraelu, jak widzieliśmy
Tak, widzieliśmy. Tak, 20 lat temu.
no, w 2003 roku,
No to 21.
21 lat temu.
Tak, wtedy już były takie i tam do dzisiaj to jest. Czyli to jest taki naturalny rozwój, tak? Naturalny rozwój.
Ale w Polsce jeszcze nie ma takich gospodarstw,
Nie,
firm, które działają, przygotowują paszę i kompleksowo i dostarczają na fermy.
nie ma, chociaż stacjonarne sprzedajemy i kilkanaście pracuje do zadawania biogazowni.
Aha.
Ten wsad biologiczny jest przygotowywany przez mieszanie, pocięcie, żeby był bardziej strawny dla mikroorganizmów.
Czy to jest element działalności biogazowni, tak? I wtedy jakiej pojemności są te wozy?
Tak, tak. No to są znacznie większe, to jest 30 plus.
40 plus.
Tak. No to już muszę, zależy od wielkości tego wsadu, tak? Ale to jest 30 plus.
Na zakończenie chciałbym zadać banalne, ale aktualne od lat pytanie.
Właśnie.
Jak uprościć działalność gospodarczą i działalność polskich przedsiębiorstw, które mają kręte ścieżki rozwoju, nie tylko z powodów finansowych.
No to jest pytanie niby proste, ale nie takie łatwe i nie krótkie, żeby zaspokoić pełną treść jego w odpowiedzi.
To w punktach kilka spraw.
No na pewno postęp techniczny, który dzisiaj jest bezwzględnie potrzebny. Postęp techniczny, jeżeli chodzi o organizację, czyli prowadzenie systemów zarządzania. My mamy taki system, kończymy jego wdrażanie, gdzie już wszystko idzie w sposób elektroniczny, rejestracja czasu pracy, materiałów zużytych, rozliczeń, kalkulacji, aż do księgowości, do wyliczenia wyniku i tak dalej. To uwiarygodnia, a jednocześnie daje informacje na bieżąco. Ja w każdej chwili mogę mieć informacje wszelakie właściwie o tym, co się dzieje we firmie. I to musi być. Druga sprawa to jest rozsądne inwestowanie. To jest absolutna sprawa. No, tu w zwyczaju Alimy jest tak, że Inwestujemy głównie wtedy, kiedy wiemy, że nas na to stać, tak jak w domu. Tak? Stać mnie na zakupienie nowego garnituru, to kupuję, jak nie, to chodzę jeszcze jakiś czas z tym zużytym. Ale korzystamy też z funduszy unijnych, bo to jest zawsze o te ileś tam procent mniej wydanych pieniędzy własnych. To jest też odpowiednio wymierzony kierunek rozwoju. Tak? Badamy, czy mamy tutaj wszystkie służby, dyrektor ekonomiczny musi się wypowiedzieć, czy tą maszynę warto kupić z powodów kosztów. Tak?
Ale mi chodzi bardziej o czynniki zewnętrzne.
Czynniki zewnętrzne, mój Boże. Wiele życzeń, wiele życzeń. My jesteśmy w grupie średnich przedsiębiorstw. Tak? Zatrudniamy 130 ludzi, mamy ponad 100 milionów obrotu, rozwijamy się ciągle, jesteśmy bardzo zdrowym organizmem ekonomicznie. Prawie że nie mamy kredytów z bankami, mamy na pan brat, przychodzą do nas jak przedsiębiorcy. Natomiast dbałość państwa, gdybym miał podpowiadać jakiemukolwiek rządowi, a szczególnie temu obecnie, który ma duże ambicje, bym przede wszystkim powiedział tak: musi być Ministerstwo Przemysłu, które rozumie, co to znaczy przedsiębiorstwo w obecnym etapie rozwoju społeczności w ogóle, tego Unii, konkurencji, rynków chińskich, rynków dalekich, rynków afrykańskich, które nie są w ogóle przez Polskę ogarnięte w jakikolwiek sposób, nawet nie wiedzą dokładnie, o co chodzi. Ci ludzie, którzy decydować mają o kierunkach rozwoju przemysłu, czy o funduszach na przemysł i tym podobne. Tutaj niestety ubolewam, czyli takie współdziałanie z przedsiębiorstwami.
Dziękuję, panie prezesie, za ten wywiad.